Dziś, kiedy to nagrywamy, mamy dzień zero. Jesteśmy właśnie na świeżo po takim pokazie, evencie NVIDIA, która pokazywała gry nadchodzące i gry, które już pojawiły się na rynku wraz z technologią dla nich najnowszą, czyli RTX. Razem ze mną w polowym studiu jest przed mikrofonem Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
No i w dzisiejszym takim małym materiale chcemy Wam tak na gorąco opowiedzieć o tym, co widzieliśmy na tym evencie i może zacznijmy od chyba gry, która najbardziej nas wciągnęła, czyli Call of Duty Modern Warfare, czyli restart serii już bardzo popularnej, która doczekała się w końcu po tylu latach zupełnie nowego silnika. Tworzy je krakowskie studio Activision i faktycznie jeśli chodzi o rozgrywkę, to widać, trochę czuć, ale nadal też i czuć tego ducha marki Call of Duty.
Znaczy właśnie czuć, że to jest Call of Duty, ale też czuć, że jest inne poruszanie się, animacje są inne, zachowanie się broni. Jak strzelasz, to też odczucia ze strzelania są inne dzięki temu nowemu silnikowi, więc to jest fajne na pewno. Ale poza tym wrażenia bardzo pozytywne, tylko szkoda, że graliśmy tylko w jeden tryb, ten 2 na 2, chociaż nie jest to tyle spoko, że tam nie masz minimapy, masz tylko jedno życie i to jest taki trochę CS, że musisz się bardzo pilnować, bo umierasz po prostu od razu, nie ma odradzania się ani nic takiego.
W tym trybie też ciekawą rzeczą było, że za każdym razem praktycznie dostawaliśmy inne bronie, więc też mogliśmy sprawdzić, jak się nimi gra, ale faktycznie było tutaj bardziej tak CS-owo niż Call of Duty style, nazwijmy to. Ale ja jak najbardziej czekam. Graliśmy przeciwko sobie. Twoja drużyna, czyli twoja i Artura, i moja i jakiegoś nieznanego mi dziennikarza niestety przegrała. Tak więc dla Was gratulacje. Taki trochę mały przedsmak tego, co zobaczymy na jesieni, bo praktycznie 20 minut mieliśmy do pogrania, 10 minut było prezentacji, pokazania, jak ten RTX działa w rzeczywistości. I w tej grze wydaje mi się jednak, że jest to mało zauważalne, raczej na takich drobnych elementach. Sami twórcy mówili, że żeby się skupić na jakichś takich rzeczach jak krzesło, nie wiem, postawiony jakiś stolik, coś w tym stylu i wtedy zobaczymy, jak ten RTX działa, bo wcześniej oczywiście cienie były raczej wstawiane na stałe przez twórców, ale nawet tym zwiastunie, który pewnie prędzej później pojawi się w sieci, no ciężko zauważyć te zmiany RTX-owe.
Nie widać kolosalnych różnic, to prawda. I CoD jest przykładem właśnie, może dlatego, że dali mapy w nocy. Mi się wydawało, że RTX bardziej zawsze pokazuje jakby Swoje możliwości w dzień albo przy większym świetle, a tak naprawdę mieliśmy nocną mapkę i było mało źródeł światła, więc to może też dlatego nie było tego RTX-a widać za bardzo.
Kolejną grą, która zresztą jest świeżo zapowiedziana i w momencie, kiedy graliśmy dopiero w sieci pojawiła się informacja, że wychodzi, to jest nowa gra od Tencentu, chińskiego, jak dobrze pamiętam, wydawcy takiej korporacji, która w przeszłości raczej skupiała się na grach mobilnych, a ich nowa gra Synced of Planet będzie grą wieloosobową, ale w stylu bardziej takim, że mamy kilka graczy na mapie, a oprócz tego walczymy również z zombiakami. To oczywiście oblane w sosie takim cyberpunkowo-survivalowym, więc mamy połączenie właśnie Cyberpunka 2077, nagle z Days Gone albo The Last of Us. Takie połączenie dosyć nietypowe. Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o RTX, to od razu dodam, tutaj było widać te zmiany, szczególnie jeśli widać, chodzi o cienie w szybach samochodów, jakieś odbijające się światła od kałuży i tak dalej, ale nadal jeśli RTX był włączony, na przykład te wszystkie krawędzie światła i odbić były bardzo ostre, co tak stwarzało takie wrażenie, że to jest mniej realistyczne niż wyłączając tego RTX-a.
Znaczy przede wszystkim jak niektóre elementy zostały zrobione tak, że się za bardzo świeciły, na przykład rury strasznie nienaturalnie wyglądały, jakby były zrobione ze srebra jakiegoś. Ale sama gra to jest takie, niedawno wyszło, znaczy w ubiegłym roku wyszło World War Z i tam też atakowały nas takie hordy zombiaków tu i to tu podobnie wygląda. Atakują nas naprawdę tłumy, które, albo w Days Gone też są takie momenty, że atakują nas takie hordy. To mi się też skojarzyło z tym. Przy czym model strzelania i tak dalej to mi się kojarzy z Division przede wszystkim. No ale jakby sam gunplay chyba mnie nie przekonał do końca, bo jest takie dosyć to strzelanie, no powiedziałbym proste i niezbyt takie satysfakcjonujące na dłuższą metę, ale pomysł jest ciekawy i myślę, że o ile naprawdę naprawią błędy techniczne i optymalizacji, pozwolą nam na przykład wykonywać uniki, bo nie ma nic takiego, możesz tylko skakać do góry. To może być całkiem przyjemna kooperacja, ale nic nawet na pewno specjalnego nie wydaje mi się.
Z takiej ciekawej rzeczy można wspomnieć o tym, że te zombiaki, które pojawiają się w ilości naprawdę astronomicznej na mapie, gdy jednego z nich zabijemy albo tam po cichu zabijemy, to niektóre mają możliwość synchronizowania się z naszym chipem, no bo jakby tam ludzie i zombiaki są jakby takimi trochę cyborgami, to nazwijmy. I wtedy, kiedy posiądziemy tą wiedzę, połączymy się z takim umarłym zombiakiem, wtedy Jego zombiaki przyjaciele, <laughs> ci, którzy znajdują się wokół, przechodzą na naszą stronę i atakują tych zombiaków, którzy są przeciwni. To jest oczywiście oznaczone tym, że nagle takie mają świecidełka zielone, nasze zombiaki, a przeciwne zombiaki, nazwijmy ich też tak, świecą się na czerwono. Ale może dość o Synced, a teraz przejdziemy do dosyć nietypowego tytułu, którego się zupełnie nie spodziewaliśmy, bo zobaczyliśmy polską grę na wydarzeniu NVIDII, czyli Ghost Runners. Takie połączenie, bo znowu trzeba tutaj dać jakiś przykład, może Shadow Warrior, bo jeśli chodzi o takie walczenie mieczem i bieganie połączone, nie wiem, na przykład z Mirror's Edge. Sami twórcy mówili, że się tym inspirowali, ale ja bym to bardziej nazwał z Call of Duty Advanced Warfare, tam się <laughs> tak odbijało, albo w Titanfallu.
Dla mnie to właśnie Titanfall, Mirror's Edge i trochę Dishonored, bo ten mieczyk w taki sam sposób trzymamy i to jest bardzo fajna gra. W ogóle krakowskie studio One More Level to robi. Oni zrobili God's Trigger, to takie trochę w stylu Hotline Miami z ubiegłego roku. No i ta produkcja jest przede wszystkim też podobna do Hotline Miami pod tym względem, że umieramy tutaj od jednego strzału tak naprawdę i wrogowie też umierają od jednego ciosu naszego. Ale nie mamy broni palnej. Nie wiem, czy później, bo nie zdążyłem zapytać, czy później będzie broń palna. Chyba nie, bo to by było zbyt proste już. Ale właśnie mamy ten mieczyk i wystarczy jeden raz ciachnąć przeciwnika, żeby padł. Mamy takie slow, mamy właśnie bieganie po ścianach i nawet jak jest czterech przeciwników na mapie, to już trzeba się namęczyć, za pierwszym razem na pewno nie przejdziemy. I umarliśmy oboje chyba tam po kilkadziesiąt razy. To będzie taka gra właśnie szybki restart, śmierć, szybki restart, śmierć i staranie się wyczyszczenia każdego poziomu, ale naprawdę jestem zaskoczony, bo bardzo przyjemna rozgrywka, mimo tam paru błędów, bo wiadomo, wczesna wersja i tak dalej, to no, spodobało mi się mocno.
Ale jeśli chodzi o RTX-a, to tutaj trudno coś powiedzieć, czy to dużo zmienia, czy nie, bo akurat nie były to jakieś nachalne efekty, jeśli chodzi o Ghost Runner. Takie bardziej subtelne, jeśli chodzi o światło i cienie. Nie było tam świecących się rur, jak to nazwałeś, ani jakichś wielkich kałuży wody, które mogłyby jakoś niesamowicie odbijać to światło i to wszystko by jakoś wyglądało bardzo RTX-owo.
Bo sam setting jest taki cyberpunkowy, trochę Blade Runner, więc tam siłą rzeczy było dużo takich efektów, które nawet bez RTX-a wyglądają dobrze, więc to tylko były trochę wspomagane cienie tym RTX-em i odbicia w wodzie, w kałużach, w mokrym betonie i tak dalej, więc to głównie było widać, ale bardzo też właśnie fajna stylistyka jest. I no, czekam na pełną wersję, bo chyba nie podali daty premiery jeszcze, ale no już wiem, że warto czekać na pewno.
W takim razie może przejdźmy do takiego rodzynka i najbardziej RTX-owej rzeczy i najbardziej zaskakującej na tym evencie, bo został zapowiedziany Minecraft RTX i można się śmiać, można się zastanawiać, ale jak to, jak zrobić Klocków, które mają, nie wiem, jeden kolor. Coś, co będzie w ogóle jakoś imponujące na RTX-ie, ale da się. GeForce razem z Microsoftem i Mojangiem w ogóle napisał od nowa grę, chyba w innym zupełnie języku. I to wygląda niesamowicie. No, praktycznie w Minecrafcie nie mieliśmy jakichś cieni i dynamicznych, w sensie no, świateł i tak dalej. No, jak mieliśmy na przykład, mamy świecące jakieś takie klocki, które mieliśmy taką możliwość, że mogliśmy w tym samym momencie przełączać na starą wersję Minecrafta i na tą najnowszą z RTX-em, no to one nie świecą w normalnym Minecrafcie, a tutaj naprawdę pojawiają się kolory, które też naturalnie się załamują, więc jeśli postawimy żółty obok zielonego klocka świecącego, to prawda, przechodzi w jakiś inny kolor. Na kolorach się za bardzo nie znam, <laughs> ale miksuje się to w jakiś kolejny trzeci kolor. Co bardzo mnie raziło, to to słońce, które było zrobione w taki sposób crysisowy, nie? Że strasznie ci wali po oczach, jest tak mgliście bardzo. Ale co jeszcze bardziej imponujące, to chyba woda, która tutaj no, wygląda naturalnie jak w jakiejś grze zupełnie nie opowiadającej o czworokątach czy sześciokątach.
Naprawdę, Minecraft nie spodziewałem się, że tak było, tak sobie myślałem, a są już mody na PC, które właśnie robią fajne rzeczy z Minecraftem, ale to jest nieporównywalne, bo zacząłem właśnie demo z normalną wersją Minecrafta, potem się wciska tylko jeden przycisk i się włączał RTX. No i wygląda to fenomenalnie i spędziłem tak naprawdę 20 minut budując dziury w ziemi, w których mogłem tam spawnować lawę, żeby oglądać, jak się będzie świecić całe otoczenie przez tą lawę i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle twórcy też przygotowali takie lokacje, jakby żebyśmy sobie pozwiedzali. Tam były na przykład szklane takie jakieś figury postawione na stole, że można było spojrzeć, jak patrzyliśmy na różne kolory przez te figury szklane właśnie, to też zupełnie inaczej wyglądały. I no jestem jakby, jak kupię sobie nową kartę graficzną, to wrócę do Minecrafta po chyba dekadzie, żeby właśnie sobie tylko porobić jakieś fajne kolorki, żeby to fajnie wyglądało, bo to naprawdę no, wciągające jest samo właśnie sprawdzanie, co się stanie, wiesz, jak postawisz tutaj różowy klocek świecący, a obok na przykład, nie wiem, zapalisz ognisko i to wszystko się tak fajnie rozniesie na otoczenie. No wygląda to fajnie, na pewno.
Musimy się do czegoś przyznać, bo w sumie wiedzieliśmy, co będzie mniej więcej na tym evencie i tam oczywiście zapisywaliśmy się na konkretne rzeczy i wiedząc, że jakby Minecraft RTX, no co można zrobić? No dobra, raczej tego nie zapiszemy się, ale będąc już na miejscu i patrząc za pleców innym dziennikarzom, stwierdziliśmy, że nie. Trzeba zagrać, trzeba sprawdzić i naprawdę robi ogromne wrażenie. I ostatnią grą, którą widzieliśmy, jeśli dobrze pamiętam, a tak naprawdę tylko ja widziałem, to Watch Dogs Legion. Ty na dniach na Gamescomie sprawdzisz i zapewne dłużej pograsz, to też zrobimy i kolejny materiał, takie wrażenia na gorąco, ale na pewno i na samej audycji jeszcze porozmawiamy o grach Ubisoftu. Ale Watch Dogs Legion z RTX-em.
Dla mnie pierwsze porównanie to pierwsze gry z Unreal Engine 4, gdzie wszystko się świeciło, wszystko było wodniste, taki Gears of War, tak? 3. Gdzie naprawdę jakby wszystko było wymazane w wodzie, neony i wszystko, i wszystko, aż się dostaje troszeczkę oczopląsu. Ale z drugiej strony łatwo można do tego przywyknąć. Też była możliwość tego, żeby w danym momencie wyłączyć opcję RTX-a. Powiedziałbym, że nawet to lepiej wyglądało bez RTX-a, ale no, nie było takich odbić i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że wystarczy po prostu trochę zmniejszyć te efekty, nie pozwalać, żeby wszystko dosłownie się odbijało, bo wtedy tego jest za dużo, ale jakoś tak to wyważyć, bo i w prawdziwym świecie nie wszystko, nawet nie każda woda się odbija, jeśli na przykład jest zanieczyszczona, bo jest wylany kawałek benzyny albo oleju. I ona wtedy w ogóle zmienia kolor i tam wychodzi tęczowo, ale już mniejsza z tym. Watch Dogs Legion mnie bardzo zaskoczyło, bo przede wszystkim opcji tego, jak przejść daną misję, a miałem takie dwie króciutkie, w których w jednej musiałem zneutralizować trzech strażników, a w drugiej coś, jak dobrze pamiętam, zhakować, ale w pierwszej wykorzystałem dron, do którego się hakowałem, który miał takie duże pudełko wiózł, bo to był dron towarowy. Jak go zhakowałem, to zrzuciłem na pierwszego strażnika ten ładunek. Drugiego poraziłem prądem, a na trzeciego po prostu przyleciałem tym dronem, wziąłem swoją postać, postawiłem ją na dronie i tym dronem poleciałem do tego strażnika, zakradłem się i znokautowałem. Oczywiście tam jeszcze jest taka opcja kamuflażu zupełnego, że nagle znikamy, coś jak w Crysisie, nasz nanokombinezon. A w kolejnej misji był jeszcze taki cel, w którym musieliśmy uciekać właśnie przez całe miasto przed pościgiem i faktycznie opcji tego, jak możesz zhakować całe miasto, no to klasycznie możesz jakieś słupki wysunąć i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj naprawdę do wszystkiego, co się porusza i co widzisz na ekranie, możesz coś z tym zrobić w jakiś sposób. Niektóre jeszcze tam twórcy zaznaczyli, bo próbowałem na przykład się whakować do postaci, żeby nimi być, ale opcja była zablokowana. Oczywiście twórcy twierdzili, no tam w przeszłości oczywiście, no bo jakby sama gra ma wokół tego się kręcić, że wcielamy się w jakąkolwiek postać i przeżywamy jej życie i dołączamy do tej sprawy walczyć z służbami Wielkiej Brytanii w takim trochę cyberpunkowym świecie. Ja jestem bardzo zaskoczony.
Ale to też takie zaskoczenie trochę za późne, bo ten Watch Dogs od pierwszej części powinien być grą, w której właśnie chodzi o to, żeby hakować, a nie przechodzić misję bawiąc się troszeczkę w GTA. Tutaj no, nadchodzi trzecia część, no i w końcu to dodano. Ja jestem bardzo zadowolony. Jestem ciekawy bardzo też, jakie będą twoje wrażenia po graniu. Raczej chyba tam masz więcej niż pół godziny, bo ja miałem też wstęp 10 minut, później 20 minut pogrania i to były naprawdę takie krótkie, bardziej poboczne misje.
No i ja co ja mogę powiedzieć? <laughs> Dopiero będę grał, więc nie wiem, będę grał godzinę, w godzinne demko, więc trochę tam będzie do roboty. Pewnie inne podejrzewam demo niż ty. Więc porównamy wrażenia. No i moje będzie bez RTX-a, więc pewnie będzie w dzień, zakładam, z tej okazji.
A właśnie, ciekawe na czym ci dadzą, chociaż nie, no mogą dać na PC i akurat RTX-a sprawdzisz, no albo może na konsolach klasycznie tak. Tak więc no to były nasze wrażenia z wydarzenia NVIDII, takiego przed Gamescomowego, dzień zero nazwijmy to. Na pewno na naszym kanale pojawiły się albo pojawią się wrażenia z Wielkiej Gali Otwarcia Opening Night Live, na którą się właśnie wybieramy, bo ten materiał ma embargo jakby do następnego dnia, godzina 9, więc tak trochę może być tutaj pomieszanie, ale na pewno będziemy się starać jak najwięcej robić takich raczej krótkich materiałów, opowiadając na gorąco, prosto z Kolonii o tym, co widzieliśmy, jak nam się podobało albo nie podobało. Tak więc zachęcamy Was do komentowania tego materiału. Na pewno będziemy z Wami w kontakcie. Zapraszamy na nasz fanpage, grupę na Facebooku Gramy na Maxa Hyde Park. No i pozostajemy w kontakcie i trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym. Cześć.